Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam garść informacji na temat ogromnej inwestycji, jaką będzie budowa zachodniej obwodnicy Szczecina. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostały ogłoszone przetargi na projekt i budowę drogi ekspresowej S sześć długości pięćdziesięciu kilometrów omijającej Szczecin od zachodu i północy. Wyłonieni w przetargu wykonawcy inwestycji będą mieli za zadanie opracować projekty wykonawcze oraz zrealizować roboty budowlane. Po wybudowaniu trasy Szczecin uzyska obwodnicę dookoła miasta i tym samym stanie się trzecim dużym miastem w Polsce po Łodzi i Krakowie z pełną obwodnicą dookoła po drogach klasy A i S. Tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć, że Wrocław i Poznań mogą jedynie pomarzyć o takiej trasie, mimo że są miastami o wiele większymi, z dużo większymi korkami oraz problemami komunikacyjnymi. Obwodnica Szczecina po wybudowaniu trasy S sześć będzie miała około dziewięćdziesiąt pięć kilometrów i na całej długości będzie posiadała dwie jezdnie po dwa pasy ruchu wraz z pasem awaryjnym. Zachodnia obwodnica Szczecina znacznie poprawi skomunikowanie całej aglomeracji z drogami klasy A i S. Nowa trasa będzie miała szczególne znaczenie dla Polic. Obecnie, żeby dojechać z tego miasta do węzła Goleniów Północ, trzeba przejechać pięćdziesiąt osiem kilometrów, natomiast po wybudowaniu obwodnicy trasa skróci się do dwudziestu trzech kilometrów, a czas przejazdu kilkukrotnie. Natomiast z centrum Szczecina wyprowadzona zostanie znaczna część ruchu samochodowego, w tym pojazdów jadących do zakładów chemicznych w Policach. Cała trasa będzie kosztowała około osiem miliardów złotych. Dla porównania, aby uzmysłowić sobie, jak ogromna jest to inwestycja, podpisane w zeszłym roku umowy na projekt i budowę drogi ekspresowej S dziesięć pomiędzy Stargardem a Piłą o łącznej długości stu trzynastu kilometrów to koszt nieco ponad czterech miliardów złotych. Cała inwestycja została podzielona na trzy odcinki. Jednak dodatkowo w celu połączenia nowej trasy z autostradą A sześć, a także w celu ominięcia Kołbaskowa trwa właśnie inny przetarg, więc w materiale będę mówił łącznie o czterech odcinkach. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ogłoszony został przetarg na zadanie, które składa się z trzech części. Są to budowa obwodnicy Kołbaskowa w ciągu drogi krajowej numer trzynaście, budowa infrastruktury drogowej na przejściu granicznym w Kołbaskowie oraz budowa drogi ekspresowej S sześć wraz z drogą krajową numer trzynaście w obszarze węzła Szczecin Zachód. Pod koniec grudnia zostały otwarte oferty i najniższą z nich złożył Budimex na kwotę czterystu trzydziestu milionów złotych. Budowa obwodnicy Kołbaskowa w ciągu D K trzynaście ma na celu wyprowadzenie pojazdów z Kołbaskowa, którzy poruszają się ze Szczecina w stronę Niemiec i odwrotnie. Na granicy nasza D K trzynaście przechodzi w niemiecką B dwa. Obwodnica Kołbaskowa będzie trasą jednojezdniową o długości sześciu kilometrów.
Początkiem nowej arterii będzie rondo zlokalizowane około jednego kilometra od granicy z Niemcami. Następnie trasa ominie miejscowość po stronie południowo-wschodniej. Po drodze będzie jeszcze jedno rondo z lokalną drogą łączącą Kołbaskowo z Moczyłami. Ta część zadania zakończy się na nowym węźle drogowym Szczecin Zachód i powinna zostać zrealizowana do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Drugą częścią projektu jest wykonanie prac na przejściu granicznym w Kołbaskowie. Zadanie będzie polegało między innymi na budowie nowego wiaduktu na zachód od istniejącego parkingu Kołbaskowo, tuż przy granicy polsko-niemieckiej wraz z drogami dojazdowymi i placami do zawracania. Inwestycja umożliwi zawracanie pojazdom przed granicą i ułatwi działania utrzymaniowe Generalnej Dyrekcji oraz działania kontrolne prowadzące przez służby państwowe takie jak Policja, Straż Graniczna, Krajowa Administracja Skarbowa czy Inspekcja Transportu Drogowego. Trzecią częścią zadania jest budowa węzła zespolonego Szczecin Zachód. Część południowa węzła to połączenie autostrady A sześć z drogą ekspresową S sześć oraz z drogą krajową numer trzynaście. Natomiast w części północnej węzła od drogi S sześć będzie odchodziła D K trzynaście. Odcinek pomiędzy częścią południową a północną będzie posiadał dwie jezdnie po cztery pasy ruchu. W ramach tego kontraktu obecny węzeł Kołbaskowo, inaczej zwany Szczecin Zachód, na połączeniu A sześć z D K trzynaście zostanie zlikwidowany. Pozostanie na nim jedynie możliwość przejazdu górą po obecnej D K trzynaście oraz dołem po A sześć. Obecnie węzeł nie spełnia wymagań stawianym autostradom. Posiada między innymi bardzo krótkie pasy włączania i wyłączania. Nowy węzeł Szczecin Zachód zostanie przesunięty względem starego o około półtora kilometra na wschód i będzie dość nietypowy. Mimo że będzie obsługiwał jedynie cztery kierunki, to będzie węzłem dość skomplikowanym z rondem pośrodku. Najważniejsze informacje są jednak takie, że łącznice z Berlina w stronę zachodniej obwodnicy Szczecina oraz zachodniej obwodnicy Szczecina w stronę węzła Klucz będą łącznicami półbezpośrednimi, a więc ruch pojazdów jadących po tych bardzo ważnych łącznicach nie będzie się przeplatał na węźle z innymi kierunkami. Warto też pochwalić rozwiązanie na dojeździe do tego węzła od strony wschodniej, o którym wspominałem w filmie o pasach wyłączania. Na autostradzie A sześć będą dwa pasy do jazdy prosto i dwa pasy wyłączania, ale nie pojawią się one dopiero na samym węźle, jak zazwyczaj, lecz już kilkaset metrów przed węzłem jezdnia poszerzy się do trzech pasów. Żeby to rozwiązanie było skuteczne, musi w tym miejscu zostać wykonane czytelne oznakowanie kierunkowe, na przykład takie. Dzięki temu ruch będzie wstępnie posegregowany.
Kierowcy będą wiedzieli, że jadąc na zachodnią obwodnicę Szczecina mogą ustawić się na pasie prawym oraz środkowym, a jadąc na A sześć na środkowym oraz lewym. Następnie na węźle prawy pas przechodzi w prawy pas zjazdowy na zachodnią obwodnicę, lewy prowadzi na A sześć, a środkowy pas rozdziela się na dwa pasy. Zwróćcie uwagę, że dzięki temu wstępnemu posegregowaniu w tym miejscu nikt nie musi już zmieniać pasów ruchu. Takiego rozwiązania bardzo brakuje na wielu ważnych węzłach, gdzie duży procent ruchu zjeżdża z trasy głównej. W tym przypadku ma to być aż sześćdziesiąt procent wszystkich pojazdów. W części północnej zespolonego węzła Szczecin Zachód ruch tranzytowy w kierunku Polic dalej będzie kontynuował jazdę po S sześć, natomiast ci jadący do centrum Szczecina wjadą na D K trzynaście. Tutaj trzeba nadmienić, że D K trzynaście od tego węzła do ronda z ulicą Krygiera jest nową drogą dwujezdniową oddaną do ruchu półtora roku temu, a dalej aż do połączenia z D K dziesięć w Szczecinie również jest drogą dwujezdniową o dwóch pasach ruchu. Warto podkreślić, że obecnie głównym wjazdem do Szczecina od strony trasy S trzy, od strony Gorzowa Wielkopolskiego jest trasa A sześć wraz z S trzy, następnie węzeł Szczecin-Kijewo, a później D K dziesięć. Po otwarciu nowego węzła Szczecin Zachód oraz wspólnego fragmentu S sześć i D K trzynaście ta trasa przejmie miano głównego wjazdu do miasta od strony południowej, a dojazd skróci się o około pięć kilometrów względem obecnej trasy. Od części północnej zespolonego węzła Szczecin Zachód rozpoczynają się odcinki zachodniej i północnej obwodnicy Szczecina, na które pod koniec grudnia zostały ogłoszone przetargi. Trasa będzie miała pięćdziesiąt kilometrów długości, a cały proces budowy został podzielony na trzy odcinki. Od węzła Szczecin Zachód do węzła Dołuje długości trzynastu i sześciu dziesiątych kilometra, od węzła Dołuje do węzła Police długości dwunastu kilometrów oraz od węzła Police do węzła Goleniów Północ długości dwudziestu trzech i pół kilometra. Droga ekspresowa S sześć od węzła Szczecin Zachód do węzła Tanowo powinna zostać otwarta do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, natomiast od węzła Tanowo do węzła Goleniów Północ wraz z tunelem pod Odrą powinna zostać otwarta do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Odcinek pierwszy rozpocznie się na węźle Szczecin Zachód. Tuż obok węzła powstanie obwód utrzymania drogi. Następnie w ciągu drogi znajdować się będzie wiadukt nad linią numer czterysta dziewięć ze Szczecina do Berlina. W okolicy wsi Będargowo znajdować się będzie węzeł drogowy Będargowo. Żeby węzeł mógł funkcjonować, to należy do niego wybudować drogę, na którą pod koniec roku podpisano umowę. Nowa trasa długości dwóch i dwóch dziesiątych kilometra będzie prowadziła od tego węzła do Rajkowa, zachodnich dzielnic Szczecina oraz wsi Będargowo. Następnie w ciągu trasy S sześć wybudowana zostanie estakada długości dwustu osiemdziesięciu czterech metrów, która zostanie poprowadzona nad linią kolejową numer czterysta osiem ze Szczecina do niemieckiego Pasewalk.
Dalej na północ trasa S sześć zostanie poprowadzona nad obecną D K dziesięć, gdzie nie będzie węzła drogowego. Natomiast przecięcie trasy S sześć z D K dziesięć przewidziano około kilometr dalej na północ. Stanie się tak, ponieważ jest tutaj planowana budowa nowego śladu D K dziesięć. W ramach realizacji zachodniej obwodnicy Szczecina powstanie równocześnie obwodnica Mierzyna, która będzie realizowana przez miasto Szczecin wraz z Generalną Dyrekcją. Nowa arteria będzie miała cztery i osiem dziesiątych kilometra długości i ominie Mierzyno od północy. Niestety na razie powstanie jedynie część wschodnia od drogi ekspresowej S sześć w stronę Szczecina. Natomiast odcinek zachodni od S sześć do granicy z Niemcami na razie niestety nie będzie realizowany. W celu połączenia nowej D K dziesięć ze starą powstanie wzdłuż S sześć łącznik. Zaraz za węzłem z D K dziesięć kończy się pierwszy, a zaczyna drugi z odcinków, na które ogłoszono przetarg. Kolejny węzeł w ciągu S sześć to Dobra. Na nim będzie możliwość zjechania do miejscowości Dobra, która jest siedzibą gminy, oraz do Wołczkowa. Tutaj należy nadmienić, że gmina Dobra ma w planach budowę obwodnicy Wołczkowa, która zostanie poprowadzona w takim śladzie. Kontynuujemy podróż po S sześć. Pomiędzy miejscowościami Sławoszewo i Bartoszewo wybudowane zostaną po obu stronach parkingi nazwane jako Mopy Sławoszewo. Znajdować się będą na nich parkingi oraz toalety. Następnie nowa trasa zostanie poprowadzona na wschód, gdzie będzie przechodziła przez tereny leśne. Wybudowane tutaj zostaną cztery górne przejścia dla zwierząt nad trasą S sześć. Na wschód od miejscowości Tanowo, na połączeniu nowej arterii z drogą wojewódzką numer sto czternaście znajdować się będzie węzeł drogowy Tanowo. Po drodze wojewódzkiej numer sto czternaście oraz pobliskiej sto piętnaście będzie można dojechać między innymi do Tanowa, północnych dzielnic Szczecina oraz niemieckiego Eggesin. Potem droga ekspresowa będzie przechodziła po północnej stronie wsi Trzeszczyn i tutaj też będzie kończył się realizowany drugi odcinek. Więc właśnie na węźle Tanowo przez około cztery lata trasa będzie się kończyła. Od tego węzła aż do węzła Goleniów Północ z uwagi na budowę tunelu odcinek będzie realizowany do roku dwa tysiące trzydziestego drugiego. Jednak w celu włączenia Polic z trasą S sześć ma zostać wybudowana droga dojazdowa pomiędzy węzłem Police a planowaną obwodnicą Polic wraz ze skrzyżowaniami do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Gdyby tak się udało, to już cztery lata wcześniej dałoby się dojechać po S sześć od strony zachodniej do Polic.
Odcinek trzeci od węzła Police do węzła Goleniów będzie miał dwadzieścia trzy i pół kilometra długości. Ten fragment rozpocznie się półtora kilometra na zachód od węzła Police. Sam węzeł został zaprojektowany tuż przy zakładach chemicznych na połączeniu z ulicami Kuźnicką oraz Piotra i Pawła. Do węzła od strony południowej zostanie wybudowany łącznik w stronę drogi wojewódzkiej numer sto czternaście oraz w stronę realizowanej przez gminę Police obwodnicy. Obok węzła zlokalizowany zostanie drugi już w ciągu trasy obwód drogowy oraz centrum zarządzania tunelem. Zaraz za węzłem w kierunku wschodnim rozpocznie się wlot do tunelu długości około sześciuset metrów. Ze względu na uwarunkowania terenowe i kwestie środowiskowe S sześć będzie przechodziła pod Odrą właśnie tunelem o długości aż pięciu kilometrów, więc będzie to najdłuższy tunel w Polsce. Wcześniej był tutaj planowany zarówno most, a także dużo krótszy tunel, jednak ostatecznie będzie tutaj pięciokilometrowy tunel. Tunele tak właściwie będą dwa i zostaną wydrążone maszyną T B M, z angielskiego Tunnel Boring Machine. Średnica zewnętrzna będzie wynosiła niemal piętnaście metrów, natomiast grubość obudowy to sześćdziesiąt centymetrów. Między nawami tunelu zaplanowano dziewiętnaście przejść poprzecznych, które będą służyły do ewakuacji w sytuacji niebezpiecznych. Spód konstrukcji tunelu będzie schodził maksymalnie pięćdziesiąt jeden metrów poniżej poziomu terenu, natomiast jezdnia będzie na głębokości do czterdziestu pięciu metrów. Długość tunelu wynika między innymi z tego, że będzie on przechodził pod instalacjami zakładów chemicznych w Policach, drogą wojewódzką numer sto czternaście, liniami kolejowymi, terenami portu Police oraz nurtem Odry. Po rzece Odra prowadzi tor wodny do portu w Szczecinie. Wylot z tunelu zlokalizowany będzie około pięćset metrów od wschodniego brzegu Odry. Pierwszym węzłem po wschodniej stronie Odry będzie węzeł Modrzewie na połączeniu S sześć z drogą wojewódzką numer sto jedenaście. Po tej trasie będzie się dało dojechać na południowy wschód do Goleniowa, a na północny zachód do miasta Stepnica. Kilka kilometrów na wschód od węzła drogowego Modrzewie powstanie druga para parkingów wzdłuż nowej S sześć. Tutaj oprócz parkingów i toalet przewidziano rezerwę terenu pod budowę stacji paliw oraz restauracji. Nowa trasa zakończy się na węźle Goleniów Północ, gdzie połączy się z istniejącymi już drogami ekspresowymi S trzy i S sześć. Po drodze ekspresowej S trzy da się dojechać na północ w stronę Kamienia Pomorskiego, Wolina i Świnoujścia, a na południe w stronę Gorzowa Wielkopolskiego, a także w stronę Berlina po trasie S sześć i A sześć. Natomiast po drodze S sześć, która jest już tutaj wybudowana w dużej części, możemy dalej kontynuować podróż w stronę Kołobrzegu, Koszalina oraz Trójmiasta. Węzeł Goleniów Północ w ramach tego kontraktu zostanie rozbudowany o brakujące łącznice.
Numeracja dróg po otwarciu trasy S sześć. Sprawą na ten moment nierozstrzygniętą jest numeracja dróg po oddaniu zachodniej obwodnicy. Droga S sześć zacznie się na węźle Szczecin Zachód i poprzez nową obwodnicę dotrze do węzła Goleniów Północ i dalej w stronę Gdańska. Trasa S trzy pozostanie tak jak teraz, czyli od strony Gorzowa Wielkopolskiego przez węzły Klucz, Kijewo, Goleniów Północ będzie prowadziła w stronę Świnoujścia. Żeby nie dublować numerów A sześć i S sześć, jak to ma miejsce w województwie śląskim w przypadku A jeden i S jeden, autostrada A sześć powinna kończyć się na węźle Szczecin Zachód, więc pomiędzy węzłami Zachód i Klucz pozostałaby dziura. Można na przykład zmienić przebieg drogi numer dziesięć, tak żeby od węzła Kijewo została poprowadzona przez węzeł Klucz do węzła Szczecin Zachód i dalej na północ do węzła Dołuje, gdzie od S sześć odchodziłaby D K dziesięć. Innym sposobem jest pozostawienie S trzy i A sześć i S sześć w obecnym śladzie i nazwanie nowej trasy jako S trzynaście. Wtedy w ogóle problem właściwie sam by się rozwiązał. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dyskusji. Napiszcie, co sądzicie o tej inwestycji, czy jest według Was niezbędna oraz napiszcie, jakie numery powinny mieć drogi wokół Szczecina po wybudowaniu obwodnicy. Film tradycyjnie pomógł mi zrobić Krzysztof Klainer oraz tym razem Grzegorz Lutkiewicz, za co im serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, Radek.